W Brawl Stars Part jeden. Czy wiedziałeś o tym, że jak klikniesz graj, to rozpoczniesz grę? Ja gram akurat moim nowym dżinem, bo go wydropiłem z tego legendarnego Star Dropa, który był za darmo. Widzicie? Zrobię wam chwilowy poradnik, jak to wygląda. Widzisz, możesz sobie tutaj grać takim na przykład super postacią, jak ja mam. I możesz na przykład zabijać degeneratów. Masz tutaj na przykład Bula, możesz go zabić. Tak samo Broka. I też go możesz zabić, widzisz? Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent o tym nie wiedziałeś, bo jesteś taki głupi. I, i tak to wygląda, tak naprawdę. I on wypuszcza taką rączkę, która do tego, do tego cię przydsapnie. No i jestem dead. A jeśli wy nie chcecie być dead w Brawl Starsie, to, na, to zostawcie komentarz i like.